Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie po dłuższej przerwie, lecz z nowymi zmianami. Udało mi się wbić 81 poziom na autołowach. Zakupiłem sobie taki oto kostium, biały hełm Azraela, który daje mi 15 na błyski. Tak samo zbrojkę, 2 KHP, 15 błyski, 20 diabłu, 10 przeszywki w broni. Ubrałem się cały na diabły, miałem gdzieś około 80% na błyski, około 60%, a może nawet i trochę mniej, zaraz sprawdzę. Na diabły. Silny przeciwko diabłom 50%. Chyba w zależności od tego, czy zmieniałem tą maskę na żelka, który ma 20 na diabły, bądź zamieniałem sobie tą branzę również na 20 diabły. No i tak standardowo drewniane buty, 1,5 KHP, wbudowany bon 10 błyski, tak samo z miedzianym naszyjnikiem. Ebo zakupiłem sobie 20 na diabły. Truta dalej jest ta z 31 średnie. W zbrojce mam wbudowane 10 błyski, 2 KHP. O, włączona alchemia była przez przypadek. Nie udało mi się zrobić jeszcze, w sensie już wymiksować tego mitycznego Onyxa. Chociaż w sumie on to już i tak dupy nie urywa, ale mógłby być już wsadzony. Muszę zrobić jeszcze sobie granat mityczny i diament wymiksować na odporność na obrażenia umiejętności. A co bym chciał się zająć dzisiaj w dzisiejszym odcinku, to jest ta tarcza tytanów, która jest na plus 4. Ona daje, ma wbudowany bon, odporność na obrażenia umiejętności do 10% na poziomie plus 9. Także no, próbujemy. Przygotowałem sobie tutaj 9 bodzi, czy 8? 8 bodzi. Próbujemy wbić ją na plus 5. Tak jak myślałem. Niepowodzenie na plus 4. Pięknie weszło. Kolejna próba na plus 5. Nie weszło. Podejrzewam, że może być trochę szarpania się z tą tarczą. Wybiłem ją jeszcze raz na plus 4. Kolejna próba na plus 5. I siadła na plus 6. Potrzeba księgi klątw plus, także to nie jest jakiś drogi ulepek. Tylko te nogi pająka to jest takie bardziej kosztowniejsze, ale też nie jest aż tak drogie. 3 kk sztuka. Tam widziałem nawet 50 sztuk za jednego wona.
Jest plus 6. Tarcza tytanów. Kawałek płótna z plusem. Do tego biała perła. Coś tu może trzeba zaczarować. Tak, tak. No niestety nie weszło. Kolejna próba na plus 6. I również nie weszło. Dobra, mam kolejne nogi pająka. Tarcza jest plus 4. Dokupiłem jeszcze 10 bodzi. Próbujemy ją na plus 5. Nie udało się. Dobra, kolejna próba tarczy na plus 5. Bierzemy bodzia. Klepiemy. Udało się. Na plus 6. Udało się. No i próba na plus 7. Siadło. No to mamy tarczę plus 7. Teraz tutaj mi zostało zwój Boga Smoków. Nie wiem, czy to faktycznie daje te 10%, ale mogę próbować. Lodowy róg wieloryba. Mam. Niebieską perłę mam i tak jak mówiłem, to na plus 9 to już będzie robił metalem, jeśli wejdzie. No niestety nie weszło. Potrzebuję kawałki płótna. Kawałek ulepszenia, kawałek płótna. Plus. Dobra, zakupione. Na plus 7. No niestety. Tarczka wylądowała na plus 5. No i plus 4. Co się wiąże znowu z zakupem nóg pająka. Tu w szynce zostały jeszcze 3 sztuki. Dobra, udało się na plus 5, na plus 6 weszło. Kawałki płótna. Ulepszenia, kawałek płótna plus. Dwie sztuki po 4 kk. Ostatni bodzio. Na plus 7 nie udało się. <clears throat> Trzeba zakupić jeszcze 10 sztuk bodzi. 37 kk, prawie 38. I pyk. No nie.
No i cofnęło mnie do stanu początkowego. No pewnie i tak taniej by były w Ino te ulepki, ale trudno. No i jest tarczka plus 4. Dobra, przetransportowaliśmy się do Ino. Kupiłem 50 sztuk nóg pająka za jednego wona. To co mi zostanie lub nie, to się sprzeda. I tutaj bodzie 10 sztuk około 31 kk kosztuje, więc jest taniej niż w Królestwie Czerwonym. A my dalej z tarczą plus 4. Dobra, siadła na plus 5, na plus 6, siadła również. Więc nic nie pozostaje innego niż zrobienie na plus 7. I teraz największym problemem to są kawałki płótna. Dobra. Udało się ulepszyć na plus 7, czyli... O, tego nie mam na pewno teraz. Lodowy róg wieloryba. Dobra, 10 sztuk od razu kupię, niech będą. Co by to może tak zrobić? I pyk, nie siadło. No i kawałki płótna. Tutaj kawałek. Czyli dwie próby już były na plus 8. Nie, ale to już normalnie cena do przesada jest. Dobra, 6 kk wyjdzie za... Najwyżej przeloguję na channel drugi. Zobaczę, może tam taniej będzie. Dobra, ale kolejna próba jest na plus 7. No i spalił. Na plus 6 spalił. No i tarcza jest plus 4. Plus 5. Plus 6. No i kawałki płótna. Dobra. Przenoszę się na channel drugi. Dobra, jest na channel drugim. Tutaj kawałki płótna, dwie sztuki za 5 kk stoją. Także jest trochę taniej. Została nam ostatnia biała perła. A są tu czerwone w ogóle jeszcze jakieś? Czy ślepy jestem? No nie widzę krwawych pereł. Ale na razie do plus 9 to mi daleko. Tym bardziej, że jeszcze spalił. I cyk. <laughs> No i jest plus 4. Nogi pająka. No i mamy tarczę plus 3.
No. Niezbyt dobrze. Jest plus 5. Jest plus 6. Biała perła. 7,5 kk kosztuje. Biała perła. I pyk. Co? Jak to? Aha. Jeszcze te kawałki płótna. Ulepszenia. Kawałek płótna. Tu 3 sztuki za 5 kk. No dobra, ale tak nie ma. Tak pewnie wszystko wykupię. <laughs> I pyk na plus 7, czyli mamy bodajże trzecią próbę na plus 8. Czary mary, hokus pokus. Siadło na plus 8, panowie. Panowie i panie. Albo panie i panowie. Mamy tarczę plus 8, która daje nam 8% odporności obrażania umiejętności. W tym momencie nie chce mi się bawić w ulepszenie bodziami tego na plus 9. Na spokojnie sobie to może wbiję metalem. Wiem, że ten metal to jest trochę drogi gips, ale myślę, że wydropię to ze skrzyni hydry. Nie będę jej na razie bonował, bo nie czuję takiej potrzeby. To w przyszłym czasie. No i co? Będziemy wbijali 95 poziom, na autołowach również. Przydałyby się jakieś raty serwerowe, bo dosyć ciężko idzie. Teraz jak stałem na autołowach, to sobie odpaliłem jeszcze medal bohatera bodajże, który wydropiłem ze skrzyni rybaka, plus PDK z ISU, to miałem 100%. No nie szło to porywająco, ale dobrze, że nie musiałem siedzieć przy komputerze, tylko ten bot leciał z tym. No i co? Zapraszam Was do subskrypcji, lajkowania oraz komentowania. W następną sobotę zrobimy konkurs. Każdy, kto pod tym filmem zrobi komentarz, zalajkuje oraz zasubskrybuje kanał, weźmie udział w losowaniu. Pierwsza osoba, która wylosuje, dostanie 3 wony, druga osoba 2 wony i trzecia osoba 1 wona. Także następny film odbędzie się w sobotę z wynikami konkursu. Siemanko.